A, to się już nagrywa. Ojej, przepraszam. Oj, przepraszam. A przepraszam najmocniej. Wracamy po przerwie. Cześć kochani, właśnie tutaj mam swojego trolla, który cały czas przeszkadza mi w nakręceniu tego materiału, bo już pochodzę, podchodzę, Boże, widzicie, podchodzę któryś raz z kolei, nie potrafię jakoś być usatysfakcjonowany z tego, żeby, żeby to naprawdę materiał był dla mnie do przyjęcia. A o kim mowa z tym trollem? Otóż o nas samych, o tych naszych złych nawykach i ten nasz troll składa się z naszych e, złych przeżyć, traum, kompleksów, oczekiwań, żalu, gniewu, frustracji. Z tego wszystkiego złego. Ale w największej części składa się z iluzji. Co mam na myśli? Czyli sam sobie coś wytłumaczę, nie przekonując się, jak jest naprawdę. Przykład? Ach, ta Sandra jest taka fajna, taka fajna. I nie podejdę do niej, bo się boję, bo na pewno nie mam szans, bo mnie wyśmieje, bo mm, mam piegi, bo mam zniszczoną twarz po ospie, bo jestem za mały, bo mam krzywe zęby. Plan był! Od razu poszedł do kosza. Tak, moi kochani. Tak nasz wewnętrzny troll jest tak bardzo skuteczny, biegły, no i w tym momencie nie należy go lekceważyć. Ktoś zapyta, jak nie karmić trolla. No to jest bardzo proste. Przestać bawić się w magika, wziąć się do roboty i zacząć przekonywać się, jak jest naprawdę. I powiem wam, że to jest najlepsza frajda, jaką ja lubię, czyli rozwiewanie swoich wątpliwości i pozbywanie się iluzji. Bo to wymaga naprawdę angażu, jest to adrenalina, jest to e, pociągnięcie. Ja mogę tylko dodać od siebie tyle, że <clears throat> ja zacząłem tą całą przygodę wtedy, kiedy już miałem serdecznie dość. Po prostu byłem w takiej swojej klatce, w tej ciemności, przysłonięty przez trolla giganta i już po prostu miałem dość bycia cały czas takim spiętym i nie wiedziałem, co mam robić, więc kiedy już miałem dość i rozpocząłem właśnie pozbywanie się tej całej mgły i chmur, które mi zasłaniają słońce, no bo taki gigant też może urosnąć. I właśnie wtedy, kiedy zacząłem pomału przekonywać się, jak jest naprawdę, przychodzić, pytać, to jest kompletnie inaczej niż ja myślałem.
Wiem, że to wymaga dużo poświęcenia i nie zniechęcaj się, że ci nie wyjdzie, bo niejednokrotnie ci nie wyjdzie, mi non-stop nie wychodzi. Ale to jest właśnie wpisane w działanie, że często ono może nie wyjść. Bo nie mylą się i nie popełniają tylko błędu ci, co nic nie robią. Więc to jest rzeczą naturalną i tym nie warto się w ogóle przejmować. Ile razy ja się już wyglebałem. Ale zmniejszyłem tego trolla, który zasłaniał mi słońce. Bardzo. No i z biegiem lat on często urasta. Ale znów się ogarniam, a mówię, nie, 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 tak nie może być. Przyjdę, zapytam, przekonam się sam. I tak się właśnie pozbywam. Nie karm trolla. Niech na ciebie zaświeci słońce. Pozdrawiam i życzę miłego dnia. Na razie. No dobra, kochani, gdzie kolejne jabłuszko? Na dwie kamery dzisiaj. <laughs> Dobry jestem. Evolution, evolution, widzicie? Woo! Na razie, pa. Moi kochani, zabrzmi to trochę absurdalnie, co ja teraz powiem, ale dobrze, że w trakcie kręcenia odcinków mam nogę w gipsie. Bo o tym opowiem następnym razem. Zapraszam Was do obejrzenia. No i dajcie suba, tamte takie, te, te tytuły, czy tam, nie wiem, nie wiem. No, pozdrawiam, hej.